Zobaczymy, czy mnie słychać. Zobaczymy, czy mnie słychać. Halo test, halo test. Halo test, halo. Dobra, wszystko jest ok, dobra. To więc witam was wszystkich serdecznie z tej strony Gaming Madness Retro, czyli Marek. No i zapraszam was do części 71, gdzie dalej ogrywamy Segę. Tak, jeżeli byście nie wiedzieli, to 71. 73, co, przepraszam, 73 część, tak? Gdzie ogrywamy Segę. Dalej z PS4 i tym razem mamy kolejny tytuł. Gunstar Heroes. Tytuł, który jest popularny akurat. Akurat ten tytuł przyznam, że jest popularny, bo ja go akurat kojarzę. To znam akurat. Ten tytuł akurat kojarzę. Taka ciekawostka. No. Dobra, jakaś fabuła, ale to tylko pokazówka. Jak będziemy to przechodzić, no jakąś grę będę przechodzić, to będę pokazywać, no oczywiście. Ale to tylko pokazówka, tak. Dobra. Więc idziemy z tym śledziem. Jeden gracz. Dobra, idziemy tutaj pierw do tej lewej. Ale to są przeciwników. Ja!
Ty fajne to, nie jest złe. To jest popularna akurat gierka. Fajne to. To nawet nie jest złe nawet. Fajne to. Ale fajna gierka, no.
Ale fajna gierka, no. No jak na kontynuację? No fajne to! Nie jest zła gra, naprawdę fajna gierka. Naprawdę świetna gierka. Nie jest taka zła. Takie 6 minut już nią gramy. Nie jest taka zła. Kurde, za szybko to jest. Ale fajne.
Dobra, takim akcentem będziemy kończyć, no. Nie ten przycisk. Znowu się zapomniałem, żeż ten przycisk. Przytrzymać touchpad. Dobra. Powiem tak. Gunstar Heroes nas nie było złą grą, a następną grą, którą jest, to jest Landstalker, no. Zobaczymy, co to jest. Więc idziemy do końcówki. No, dzisiaj mogą być takie krótkie transmisje, ale jak mówiłem, kiedy przychodziłem z Sega, no spodziewajcie się więcej streamów, no i będzie, no akurat, no. Jeszcze troszeczkę streamów jeszcze zostało na dzisiaj i koniec z Segą, no. Jutro będzie coś innego, tak, coś innego jutro znowu. Ale już ogólnie kończymy Segę, bo już nic tutaj nie ma ciekawego, jeżeli chodzi o następne jakieś gry, tak. Bo nie ma jakiejś nowej Segi, która jest na PS5, PS4, nie ma. To jest akurat ta, która pokazuje, to jest najnowsza Sega, która wyszła, ta kolekcja, tak. Ale ja się, powiem tak, ja się odmeldowuję. Jeszcze nie żegnam się poprawnie, bo jeszcze kilkanaście streamów jeszcze zostało, ale powiem tak, życzę wam wszystkiego dobrego. Jeszcze nie, ale po prostu tak ogólnie mówię. To jest tak, zapraszam do subskrypcji na kanale, z dzwoneczkiem na każde pojawienie moich filmów, streamów oraz ich udostępnianie, pisanie fajnych moich komentarzy, łapkowania oraz zapraszam do zapoznania się z zasadami do streama na dole w opisie. Dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia za chwilę, gdzie będziemy grać Landstalker, czyli kolejny tytuł. Już kolejny, tak. Więc adios, do usłyszenia, papa, ciao. Do usłyszenia za chwilę.